Rzucenie palenia to ciężki temat, o którym się mówi często, szczególnie w nowy rok. Wielu palaczy decyduje, że od nowego roku rzuca. Ja dziś przychodzę Wam z pomocą. Czy kiedykolwiek usłyszałeś sto powodów, żeby to zrobić? Skoro tu jesteś i kliknąłeś w ten film, to znaczy, że coś Cię tknęło. Może chcesz rzucić palenie, szukasz motywacji, a może po prostu masz już tego wszystkiego dość. Bez względu na powód, już sam krok, że kliknęliście w ten film, jest ogromnym osiągnięciem, bo wiem, że chcecie się pozbyć tego okropnego uzależnienia. Nie będziemy dzisiaj straszyć statystykami ani powtarzać tych samych banałów. Zamiast tego pokażę Ci, jak wiele zyskasz od małych rzeczy w codziennym życiu, aż po wielkie zmiany, które mogą kompletnie odmienić Twoją przyszłość. A punkt dziewięćdziesiąty piąty jest według mnie jednym z najważniejszych, o których nikt nie mówi. Bez dalszego owijania w bawełnę życzę powodzenia i zaczynamy! Po pierwsze, zyskasz więcej czasu. Każda fajka to jakieś powiedzmy pięć minut. Paląc dwanaście fajek dziennie tracisz jakąś godzinę w ciągu dnia, no bo jarasz peta. Paląc przez pięćdziesiąt lat, bo niestety większość palaczy pali przez całe życie. Stracisz w takim wypadku osiemnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt godzin ze swojego życia, co odpowiada siedmiuset sześćdziesięciu dniom. Ponad dwa lata swojego życia spędzisz z papierosem w ręce. Jak rzucisz, to odzyskasz energię. Może ci się wydawać, że masz energię na moment obecny i wszystko jest ok, ale jak rzucisz, gwarantuję, że będziesz mieć tej energii o pięć razy więcej. Kasa. Wiadomo, że fajki kosztują. Paląc dwanaście papierosów dziennie i biorąc pod uwagę inflację w wysokości powiedzmy, niech to będą trzy procent. Paląc przez pięćdziesiąt lat wydasz plus minus czterysta czterdzieści cztery tysiące sześćset złotych na fajki. To prawie pół miliona złotych. Jak rzucisz, znikną częste bóle głowy, znikną bóle płuc, twoje ciuchy przestaną walić, jakbyś ukradł je bezdomnemu. Fajki nie redukują stresu, to jest mit, fajki potęgują i tworzą stres. Twoje ciśnienie krwi wróci do normy. Po kilku latach odrzucenia szanse na zawał zmniejszą się diametralnie. Odzyskasz chęci do wysiłku fizycznego, a jeśli palisz i aktualnie trenujesz, to brawo, ale twój trening wtedy wskoczy na wyższy poziom. Przestaniesz być roztargniony, bo wiadomo, że każdy palacz musi mieć przerwę na fajkę podczas pracy, nauki czy nawet jedząc posiłek, no bo chcesz się już urwać na tą fajkę, jak tylko zjesz. To się skończy i wrócisz do normalności. Każdy wie, że fajki powodują nowotwory. Jakość twojego snu się poprawi. Przestaniesz się nienawidzieć za to, że robisz coś, co doskonale wiesz, że cię niszczy. Będziesz mieć więcej czasu, chęci i energii do zabawy ze swoimi dziećmi, jeśli je masz oczywiście. Poprawi się twoja wydolność tlenowa. Wejście na drugie piętro po schodach nie musi kończyć się mega zadyszką, jakbyś uciekał przed rozpędzonym jaguarem.
Arytmia serca zniknie. Jak czasem się ochlasz alkoholu, to kac, kiedy nie palisz, jest dużo, dużo lżejszy, bo zazwyczaj okropny ból głowy z rana po wypiciu jest głównie spowodowany przez wypalenie większej niż zwykle ilości fajek. Metale ciężkie zaczną opuszczać twoje ciało. Przestaniesz się wstydzić przed ludźmi, że znowu uciekasz na fajkę. Przestaną drżeć twoje ręce. Kubki smakowe się zregenerują i zaczniesz cieszyć się smakiem potraw. Będziesz mieć więcej czasu i chęci, żeby ugotować coś pysznego. Nie będziesz musiał się ukrywać i palić po kryjomu. Zwiększy się twoja codzienna produktywność, zaczynając od drobiazgów po większe projekty. Oczywiście, że będziesz dłużej żył, jak rzucisz. Mam gościa w pracy, który rzucił z dnia na dzień, bo chce dożyć i zobaczyć wnuki. Prawdopodobnie doczekasz się wnuków, jeśli rzucisz. Ubezpieczenie na życie jest tańsze, jeśli nie palisz. Zniknie uciążliwy ból gardła. Palenie to głupie uzależnienie, które nic nie daje. Znikną zawroty głowy i będziesz się czuć dużo lżej. Znikną też kiepy, które się wszędzie poniewierają, po twoim domu, po ogródku, po samochodzie. Poprawi się krążenie krwi, a wiadomo, że z krwią krążą wszystkie minerały i składniki odżywcze. Po prostu będziesz się czuł jak młody Bóg. Przestanie walić ci z gęby. Twoje zęby odzyskają lepszy kolor. Będziesz mieć lepszą, zdrowszą skórę. Paznokcie odzyskają normalny kolor. Palenie przyspiesza proces starzenia się. Chcesz wyglądać młodziej? To rzuć fajki. Zmniejszy się ryzyko udaru mózgu. Poprawi się twój węch. Przestaniesz kaszleć i mieć duszności. Poprawi się odporność twojego układu immunologicznego. Zmniejszy się ryzyko przewlekłej choroby płuc. Skończą się konieczne przerwy na papierosa. Wrócisz do kontroli swojego życia. Poprawi się twoja koncentracja. Będziesz mieć zdrowsze serce. Będziesz mieć więcej kasy na inne potrzeby. Poprawi się twoja płodność. Zmniejszy się ryzyko impotencji. Wolniej się będą tworzyć zmarszczki. Ja cię kręcę, jesteśmy już w połowie, a jeszcze mam chyba z milion powodów. Słuchajcie dalej, bo przychodzi mi to z mega łatwością. Będziesz dawać lepszy przykład dla swoich dzieci. Mniejsze ryzyko choroby dziąseł. Twój dom będzie czyściejszy i nie będzie walił. Będzie ci się łatwiej i lepiej oddychać podczas wysiłku. Współżycie z partnerem będzie przyjemniejsze. Nie będziesz musiał sępić petów, kiedy ci się skończą, a nie masz gdzie kupić. Skończy się też strach, kiedy masz tylko dwie fajki w paczce, a nie masz możliwości kupienia nowej. Brak konieczności kupowania zapalniczek. Brak konieczności szukania miejsca do palenia. Lepsze wyniki w sporcie. Więcej czasu na rozwijanie pasji. Unikasz kosztów związanych z leczeniem chorób od palenia. Zwiększy się twoja pewność siebie. Będziesz mieć zdrowsze włosy. Mniejsze ryzyko osteoporozy. Chronisz środowisko przed niedopałkami. Brak plam od popiołu na ubraniach. Odzyskasz kontrolę nad własnym życiem. Mniejsze ryzyko choroby oczu.
Większa ochrona przed alergiami, lepsze relacje z ludźmi, którzy nie palą, mniejsze ryzyko raka warg czy też języka, zmniejszenie ryzyka cukrzycy, większa satysfakcja z życia, lepsza jakość powietrza w samochodzie, więcej czasu dla rodziny, większa akceptacja w miejscach publicznych, zdrowsze środowisko pracy, lepsze samopoczucie psychiczne, większa odporność na stres, brak konieczności kupowania popielniczek, chronisz zwierzęta przed dymem, jeśli masz jakieś w domu psa czy tam kota, czystsze firanki i zasłony, poprawa elastyczności skóry, większa szansa na realizację marzeń, więcej czasu na relaks, brak napięcia związanego z uzależnieniem, większa stabilność finansowa, unikasz publicznego piętnowania nałogu. Nie będzie trzeba planować swojego dnia pod papierosa, odzyskasz kontrolę nad swoim życiem i czasem i wszystkim innym. Zamiast palić, będzie można po prostu sobie poleżeć przez pięć minut. Siła, jaką da ci rzucenie fajek, przerzuci się na inne dyscypliny życia. Sukces w każdej dziedzinie życia stanie się po prostu łatwiejszy, gwarantuję. Lepsza jakość życia w każdej sferze. Punkt dziewięćdziesiąty piąty, dla mnie mega ważny. Przestaną cię męczyć czarne myśli, które siedzą w głowie każdego palacza. Każdy palacz doskonale wie, o czym mówię. Przestanie ci dym wpadać do oczu i nosa. Przestanie ci być głupio, kiedy jesteś otoczony osobami, które nie palą. Zniknie też głupi fakt, że pierwszą rzeczą, którą robisz po przebudzeniu oraz pierwszą rzeczą, którą robisz przed pójściem spać, to karmienie nałogu nikotynowego. Przestaniesz się zastanawiać, kto ci znowu zajumał zapalniczkę, bo nie będziesz jej potrzebować. Na każdych urodzinach zawsze śpiewamy sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Medycyna idzie każdego dnia do przodu. Jeśli chcesz faktycznie dożyć stu lat, bo ja wiem, że ja chcę, a wraz z postępem medycyny będzie to łatwiejsze i statystycznie już dziś widać, że ludzie żyją dłużej. Palenie skróci twoje życie. Weź byka za rogi i odzyskaj swoje życie. Trzymam kciuki, dasz radę. Wszystkiego najlepszego. Cześć!